Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak za pomocą programu GIMP dwa w prosty sposób zrobić przeźroczyste tło dla danego obrazu. Krok pierwszy. Otwórz program GIMP dwa. Krok drugi. Zimportuj obraz. Krok trzeci. Naciśnij na niego prawym przyciskiem myszy. Następnie warstwa, przeźroczystość, dodaj kanał alfa. Naciśnij na tło. Dalej zaznaczenie według koloru, naciśnij znów na tło. No i ostatni krok, naciśnij prawym, edycja, wyczyść. I w ten oto sposób nasz obraz dostał przeźroczyste tło. Teraz zapisujemy go, zapisz jako, znak wodny, zapiszemy go, tak. No i jak widzicie, ten znak, który przedtem mieliśmy, jest teraz z przeźroczystym tłem. Możemy dać go tutaj, na przykład na to zielone, i on będzie miał przeźroczyste tło. Mam nadzieję, że poradnik się podobał. Dla niektórych też się może przydał, jeżeli pracują z obrazami, a mają problem z przeźroczystością. Tak więc to tyle. Następny poradnik za tydzień w wtorek. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału YouTube. Na razie.